Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Poniedziałek, 22 luty 2021 roku. W tym nagraniu będę starał się pokazać pewne takie właśnie często powtarzające się spory <clears throat> wśród chrześcijan, czyli tak tutaj ujmę ogólnie, niech to będą katolicy, protestanci, biblijni chrześcijanie, biblijnie czytający, ktokolwiek czyta Biblię. Będę chciał pokazać spory, które wynikają, no niestety, z nieznajomości pewnych prawd biblijnych, no ale jak to się mówi, po kolei. Zacznę najpierw od kompendium katechizmu katolickiego, na podstawie którego <clears throat> wykażę pewne nieporozumienia, które wynikają właśnie z nauki tak samo <clears throat> Kościoła katolickiego. Więc tak, w tym kompendium czytamy sobie tak. Przekazywanie objawienia Bożego. Dlaczego i w jaki sposób przekazywane jest objawienie Boże? Bóg pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. 1 Tymoteusza 2:4, czyli Jezusa Chrystusa. Jest więc konieczne, by Chrystus był głoszony wszystkim ludziom, stosownie do nakazu: idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Mateusza 28:19. Dokonuje się to przez tradycję apostolską. Pytanie, co to jest tradycja apostolska? Tradycja apostolska jest przekazywaniem orędzia Chrystusa, urzeczywistnianym od początków chrześcijaństwa przez przepowiadanie, świadectwo, instytucje, kult i natchnione pisma. Apostołowie przekazali swoim następcom, biskupom, a przez nich wszystkim pokoleniom, aż do wypełnienia się czasu, to wszystko, co otrzymali od Chrystusa i czego nauczyli się od Ducha Świętego. Pytanie, w jaki sposób przekazywana jest tradycja apostolska? Tradycja apostolska przekazywana jest dwoma sposobami. Przez ustny przekaz Słowa Bożego, nazywanego zazwyczaj tradycją, i przez Pismo Święte, które jest przekazem tego samego orędzia zbawienia, ale utrwalonego na Piśmie.
Pytanie. Jaka jest relacja między tradycją i Pismem Świętym? Tradycja i Pismo Święte ściśle łączą się <clears throat> Tradycja i Pismo Święte ściśle łączą się z sobą i przenikają. Obydwa uobecniają i ożywiają w Kościele misterium Chrystusa i wpływają z tego samego Bożego źródła. I wypływają z tego samego Bożego źródła. Stanowią jeden święty depozyt wiary, z którego Kościół czerpie swoją pewność odnośnie do wszystkich spraw objawionych. Pytanie. Komu powierzony jest depozyt wiary? Depozyt wiary został powierzony przez apostołów całemu Kościołowi. Cały lud Boży dzięki nadprzyrodzonemu zmysłowi wiary, podtrzymywany przez Ducha Świętego i prowadzony przez Urząd Nauczycielski Kościoła, przyjmuje dar objawienia Bożego, wnika w nie coraz głębiej i coraz pełniej nim żyje. I ja tutaj chciałem przeczytać Jana, tak? 5, 39. Będę musiał zmienić okulary. 5, 39, gdzie pisze tak. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo, mówi Jezus Chrystus. I tutaj jest kursywa, czyli odnośnik do tego wersetu. Pismo Święte jest źródłem życia. Porównaj Powtórzonego Prawa, 4 rozdział od wersetu 1 do 8, 8 rozdział od wersetu 1 do 6, Psalm 119, 118. W piśmie ideą przewodnią jest Jezus Chrystus. Ok, i tutaj też jest podane Łukasza 24, 27. <clears throat> Zobaczmy teraz stronę wcześniej w tym katechizmie.
I teraz sobie tutaj rozwiniemy ten temat. <clears throat> Pytanie. Jakie są... Nie ta strona. Tutaj. Do kogo należy autentyczna interpretacja depozytu wiary? Zadanie autentycznego wyjaśniania depozytu wiary powierzone zostało samemu tylko żywemu urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, to znaczy następcy Piotra, biskupowi Rzymu i biskupom pozostającym z nim w komunii. Do urzędu nauczycielskiego, który w przekazywaniu Słowa Bożego posiada pewny charyzmat prawdy, należy także definiowanie dogmatów, które są sformułowaniami prawd zawartych w objawieniu. Władza ta rozciąga się także na prawdy mające z objawieniem konieczny związek. Pytanie, jaka relacja istnieje między Pismem Świętym, tradycją i urzędem nauczycielskim? Zespalają się one tak ściśle z sobą, że jedno bez pozostałych nie może istnieć. Wszystkie razem, każdy na swój sposób, pod wpływem działania Ducha Świętego, skutecznie przyczyniają się do zbawienia ludzi. No i to teraz jest odnośnik do Pisma Świętego. Pismo Święte. Pytanie. Dlaczego Pismo Święte naucza prawdy? Bóg jest autorem Pisma Świętego. Spisane ono zostało pod natchnieniem i bez błędu uczy prawdy, które są konieczne dla naszego zbawienia. Duch Święty natchnął ludzkich autorów, którzy spisali to, o czym pragnął nas pouczyć. Wiara chrześcijańska nie jest jednak religią księgi, lecz religią Słowa Bożego, które nie jest słowem spisanym i martwym, lecz słowem wcielonym i żywym. Pytanie, teraz bardzo ważne, jak czytać Pismo Święte? Pismo Święte należy czytać i wyjaśniać z pomocą Ducha Świętego i pod przewodnictwem Urzędu Nauczycielskiego. No i tu już oczywiście zostało ze strony Kościoła dodane, więc my sobie to sprawdzimy. Powtórzę pytanie, jak czytać Pismo Święte? Odpowiedź. Pismo Święte należy czytać i wyjaśniać z pomocą Ducha Świętego. Tu się zgadzam. I pod przewodnictwem Urzędu Nauczycielskiego. To i już sobie Kościół dodał. Więc my teraz sobie tutaj sprawdzimy, czy jest tak, jak właśnie Kościół naucza. Zobaczmy sobie do Dziejów Apostolskich.
Do 8 rozdziału i od wersetu 4, gdzie pisze tak. Działalność Filipa w Samarii. Filip był ewangelistą i nie należał do składu apostolskiego. Więc tak. Działalność Filipa w Samarii. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. <clears throat> Lecz kiedy uwierzyli Filipowi, który głosił dobrą nowinę o Królestwie Bożym oraz o imieniu Jezusa Chrystusa, zarówno mężczyźni, jak i kobiety przyjmowali chrzest. Uwierzyli również sam Szymon, a kiedy przyjął chrzest, towarzyszył wszędzie Filipowi i zdumiewał się bardzo na widok dokonywanych cudów i znaków. Czytam chronologicznie. 8 rozdział Dziejów Apostolskich. Przejdziemy sobie teraz do rozdziału 25 i od wersetu, czy być może to był, nie, przepraszam, to był cały czas 8 rozdział i teraz trzeba przeskoczyć od 25 <clears throat> wersetu, gdzie czytamy tak, od 25 czytamy tak. Filip nawraca dworzanina etiopskiego. Kiedy dali świadectwo i opowiedzieli słowo Pańskie, udali się w drogę powrotną do Jerozolimy i głosili Ewangelię w wielu wioskach samarytańskich. Wstań i pójdź około południa na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest ona pusta, powiedział anioł pański do Filipa. A on poszedł właśnie wtedy, przybył do Jerozolimy oddać pokłon Bogu. Etiop, dworzanin królowej etiopskiej Kandaki, zarządzający całym jej skarbcem. I wracał, czytając w swoim wozie proroka Izajasza. Podejdź i przyłącz się do tego wozu, powiedział duch do Filipa. Gdy Filip podbiegł, usłyszał, że tamten czyta proroka Izajasza. Czy rozumiesz, co czytasz? Zapytał. A tamten odpowiedział: Jakeż mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśni? I zaprosił Filipa, aby wsiadł i spoczął przy nim.
A czytał ten urywek pisma. Prowadzą go jak owce na rzeź i jak baranek, który milczy, gdy go strzygą. Tak on nie otwiera ust swoich. W jego uniżeniu odmówiono mu słuszności. Któż zdoła opisać ród jego, bo jego życie zabiorą z ziemi. Proszę cię, o kim to prorok mówi, o sobie czy o kimś innym? Zapytał Filipa dworzanin. A Filip otworzył usta i wyszedłszy od tego tekstu pisma, opowiedział mu dobrą nowinę o Jezusie. W czasie podróży przybyli nad jakąś wodę. Oto woda, powiedział dworzanin. Cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? I kazał zatrzymać wóz i obaj, Filip i dworzanin, weszli do wody i ochrzcił go. A kiedy wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i dworzanin już więcej go nie widział. Jechał zaś z radością swoją drogą. Jechał zaś z radością swoją drogą. A Filip znalazł się w Azocie i głosił Ewangelię, przechodząc przez wszystkie miasta, aż dotarł do Cezarei. I tu 38 werset jest tylko sama kursywa. Nie ma tego wersetu. Jest na dole, gdzie pisze tak odnośnie chrztu dworzanina. 8:30, 8:27, 37. Dlaczego uciekło? A. Odpowiedział Filip, można, jeśli wierzysz z całego serca. Odparł mu, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Na tym polegał chrzest, skoro już tutaj jesteśmy, aby ktoś nie wiedział. Bo to jest tak. W czasie podróży przybyli nad jakąś wodę. Oto woda, powiedział dworzanin. Cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Więc Filip powiedział tak. Można, jeśli wierzysz z całego serca. Odparł mu dworzanin. Wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I to jest podstawa przyjęcia chrztu, czego niemowlęta nie mogą wypowiedzieć. Więc skoro już to sobie przeczytaliśmy, to trzeba sobie zadać pytanie, czy właśnie ewangeliście Filipowi towarzyszył urząd apostolski. Bo przypomnę tutaj, gdzie pisze tak, jak czytać Pismo Święte. Pismo Święte należy czytać i wyjaśniać z pomocą Ducha Świętego, jak to było w przypadku Filipa, gdzie Duch Święty oczywiście działał przez Filipa. Pismo Święte należy czytać i wyjaśniać z pomocą Ducha Świętego i pod przewodnictwem Urzędu Nauczycielskiego. Serio?
I teraz właśnie przejdziemy sobie do tego słynnego, słynnego wersetu, gdzie katolicy tak głośno właśnie obrzucają tym wersetem protestantów, no i nie tylko katolicy, to jest właśnie drugi list Piotra, trzeci rozdział, od wersetu przeczytam 15, gdzie pisze tak. Zacznę od 14, kiedy Piotr mówi tak. Dlatego umiłowani, oczekując tego, starajcie się, aby On, czyli Jezus, was znalazł bez plamy i skazy w pokoju. A cierpliwość Pana naszego uważajcie za zbawienną. I jak to również umiłowany nasz brat Paweł według danej mu mądrości napisał do was. Jak też we wszystkich innych listach, w których mówi o tym, są w nich trudne do zrozumienia pewne sprawy, które ludzie niedouczeni i mało utwierdzeni opacznie tłumaczą, tak samo jak i inne pisma na własną swoją zgubę. I tu właśnie katolicy atakują protestantów, czy takich ludzi jak ja, którzy samodzielnie czytają Biblię, prawda, że czytamy na własną zgubę te pisma. Otóż to jest właśnie takie wielkie nieporozumienie wynikające właśnie z kłamstw Kościoła katolickiego, który twierdzi, że tylko urząd nauczycielski ma prawo do interpretacji Słowa Bożego. Jeśli tak, to jak przed chwilą to pokazałem, kiedy dworzanin czytał sam Izajasza, Bóg wcale tego nie zabrania nikomu czytać samodzielnie Słowa Bożego. Wręcz przeciwnie, przykład ten pokazuje z dzieł apostolskich, że właśnie Bóg, widząc osoby, które czytają samodzielnie Słowo Boże i mają problemy ze zrozumieniem, posyła swojego ducha prawdy poprzez jakąś inną osobę, która po prostu ci ten werset wytłumaczy, ten czy inny, prawda? Tak działa Duch Boży. Także to jest po prostu manipulacja ze strony Kościoła i ze strony innych. Zresztą tak samo jak i ostatnio Albercik to samo na ten werset się powołał, ale sam interpretuje, sam interpretuje na własną zgubę, też mógłbym tak powiedzieć, to co interpretuje i naucza. I właśnie dlaczego stąd te nieporozumienia? Nieporozumienia stąd wynikają, że teraz sobie zobaczmy do Dziejów Apostolskich, Do Dziejów Apostolskich. Zobaczmy, czy wcześniej powinien być to rozdział 17. Do Dziejów Apostolskich. Zobaczmy do 17 rozdziału. Zobaczmy, czy to najpierw to chciałem przeczytać. A więc tak, no tak. Dzieje Apostolskie, 17 rozdział i taki słynny ten właśnie, te wersety, które też ludzie znają, tytuł w Berei, kiedy apostoł Paweł, więc czytam, 17 rozdział i od wersetu 10. W Berei. Natychmiast w nocy bracia wysłali Pawła i Sylasa do Berei. Kiedy tam przybyli, poszli do synagogi Żydów. Ci byli szlachetniejsi od Tesaloniczan, przyjęli naukę z całą gorliwością i codziennie badali pisma, czy istotnie tak jest. Wielu też z nich uwierzyło, a także wiele wpływowych Greczynek i niemało mężczyzn. Okej, Greczynek, nie Żydów, czyli poganie mają prawo też do czytania Słowa Bożego. Widzimy, że Berejczycy badali pisma, czy tego, czego naucza apostoł Paweł, jest zgodne ze Słowem Bożym, prawda? I tam też nie było żadnego urzędu nauczycielskiego z tymi Grekami, prawda? Żeby ich pouczać. Oni sami czytali i sprawdzali, czy nauki Pawła są zgodne ze Słowem Bożym. I teraz zobaczmy sobie do 18 rozdziału. 18 rozdział. Przeczytać ostatni już werset. Dzieje Apostolskie, 18 rozdział. I ja go może przeczytam tutaj od momentu, gdzie jest tytuł Działalność Apollosa. I zadajcie sobie pytanie, czy tam też był urząd nauczycielski, który musiał tylko on wykładać znaczenie pism. Tu czytamy tak. Pewien Żyd imieniem Apollos, rodem z Aleksandrii, człowiek uczony i znający świetnie pisma, przybył do Efezu. Znał on już drogę pańską, przemawiał z wielkim zapałem i nauczał dokładnie tego, co dotyczyło Jezusa, znając tylko chrzest Janowy. Zaczął on odważnie przemawiać w synagodze, gdy go Pryscylia i Akwila usłyszeli. Zabrali go ze sobą i wyłożyli mu dokładnie drogę Bożą. Kto? Pryscylla i Akwila. Wyłożyli mu dokładnie drogę Bożą, bez urzędu nauczycielskiego.
A kiedy chciał wyruszyć do Achai, bracia napisali list do uczniów z poleceniem, aby go przyjęli. Gdy przybył, pomagał bardzo za łaską Bożą tym, co uwierzyli. Dzielnie uchylał twierdzenia Żydów, wykazując publicznie na podstawie pism, że Jezus jest Mesjaszem. Bo właśnie apostołowie, kiedy głosili dobrą nowinę, to nie było tak zwanego Nowego Testamentu i oni głosili na podstawie, jak jest napisane, tak jak Jezus tłumaczył, tak samo jak apostoł Paweł jest napisane, na podstawie prawa i proroków, i psalmów. Na podstawie tych pism nauczali apostołowie, uczniowie apostołów tak samo. To była przekazywana wtedy dobra nowina na podstawie Starego Testamentu, tak wam dzisiaj powiem, prawda? I gdybyśmy my czytali właśnie wszyscy Stary Testament, to nie byłoby żadnych sporów w środowisku tak zwanym mieniącym się chrześcijanami, prawda? Dlatego, że Stary Testament ma swoją taką spójność, że nie da się po prostu <clears throat> doprowadzić do tego, żeby były jakieś spory. Natomiast dzisiaj w chrześcijaństwie ma miejsce to, że naucza się na podstawie tak zwanego Nowego Testamentu, czyli na podstawie listów apostolskich. I teraz wiadomo, kiedy się zacznie tak szermierkować wersetami apostoła Pawła z wersetami, powiedzmy, Ewangelii Jana, apostoła Jana, czy tam z listów Jana, czy z listu Piotra, są pewne różnice. I tutaj właśnie jest taka teraz szermierka, która jest po prostu no naprawdę jedną wielką pomyłką. Ja dla przykładu podam Wam bardzo piękną wskazówkę, bardzo fajną wskazówkę, którą też po prostu ktoś mi ją podał. I spróbujcie przeczytać sobie Ewangelię Marka, która jest bardzo krótka. Przeczytajcie sobie Ewangelię Marka tak 2-3 razy na spokojnie, pomału, 2-3 razy Ewangelię Marka, tak żeby ona się dobrze już w Was utrwaliła i zapamiętała. I po takim przeczytaniu 2, 3, a nawet czterokrotnym Ewangelii Marka, zacznijcie czytać Ewangelię Jana. Zobaczycie, jaki wstrząs dostaniecie. Jakiego wstrząsu dostaniecie. Ok? To jest taka moja dobra wskazówka. Dlatego rada jest taka, że jeśli będziemy, ktokolwiek, kto czyta Biblię i będzie właśnie chciał udowodnić swoje jakieś zrozumienie i stawiać swoje tezy, wybierając sobie jakieś wersety z listu apostoła Pawła, a pomijając inne wersety, tak jak to ma miejsce właśnie teraz, powiedzmy, na ostatnim moim nagraniu, które było na kanale, ale to nie jest też i u mnie, gdzie pewni ludzie wybierają sobie wersety z listu apostoła Pawła, żeby udowodnić, że Jezus Chrystus nie jest Bogiem, podczas gdy są wersety w Ewangelii Jana, w listach Jana, które mówią, że Jezus Chrystus jest Bogiem. I taka właśnie bezsensowna szermierka, głupi spór, bez racji. A jakby tak pominąć właśnie te listy apostolskie i trzymać się tak, jak się trzymali apostołowie i Jezus Chrystus, który swoich uczniów nauczał na podstawie prawa, proroków i psalmów, nie byłoby właśnie tych zgrzytów. No i to tyle w tym nagraniu. Nie jest długie. Dziękuję za Waszą uwagę.